Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiejszym bohaterem testu jest chłodzenie cieczą A I O od firmy DeepCool Gammaxx L dwieście czterdzieści w wersji drugiej. Tak, z R G B. Sprawdzimy, jak jest z jego wydajnością, czy warto, czy nie warto się nim zainteresować, bo to jest dosyć tanie, nie chcę powiedzieć budżetowe, ale tanie chłodzenie A I O. Jedno z tańszych, które można dostać aktualnie na rynku. Na test i recenzję tego iOS-a serdecznie Was zapraszam. dwustuczterdziestomilimetrowe A I O z zaworem bezpieczeństwa, o nim powiem Wam kilka y, słów. No i z R G B, tak jak Wam powiedziałem, ciężko teraz znaleźć cokolwiek bez R G B, chociaż jak dobrze poszukamy, to jeszcze można coś takiego kupić na rynku. Oczywiście rzeczone R G B można wyłączyć. Moi drodzy, w komplecie oprócz samego iOS-a, które już mam poskładane, w sensie wentylatory są przykręcone do radiatora, dostajemy oczywiście komplet mocowań do platform A M D, do platformy Intela, w tym do A M cztery. Nie ma do Threadrippera i w sumie dobrze, bo dwieście czterdzieści na Threadripperze słabo się sprawdza, szczególnie że blokopompa nie objęłaby całego I H S-a Threadrippera. To jest sample testowy, który przyjechał do mnie, nie wiem skąd w sumie, nie wiem od kogo, przeszedł przez już na pewno sporo rąk i dlatego musiałem się troszeczkę namęczyć, żeby go zamontować na płycie głównej, bo brakowało kilku elementów. Na szczęście ja jestem typem chomika i zbieram praktycznie wszystko, więc udało mi się dopasować odpowiednie śrubki i nakrętki, żeby to poskładać i móc przetestować, a już miałem czarne myśli, że będę musiał go odsyłać, ale nie, to na szczęście nie nastąpiło i mogłem go spokojnie dla Was przetestować. dwieście czterdzieści slimowa, dwadzieścia siedem milimetrów grubości, dwieście osiemdziesiąt dwa milimetry długości i sto dwadzieścia milimetrów szerokości. Blokopompa jest w okrągłej obudowie z tworzywa i lusterkiem na górze. Podświetlany okrąg naokoło tego lusterka i podświetlane logo Deepcoola. Pompa pracuje z prędkością około dwa tysiące czterysta obrotów na minutę. Połączona jest z chłodnicą twardymi, niestety wężykami w materiałowym oplocie. O długości niestety tylko trzydzieści centymetrów, więc nie do każdej obudowy będziemy mogli zamontować to A I O. Króćce na blokopompie są regulowane, czyli można odchylać te przewody. Zasilana jest trzypinową wtyczką z płyty głównej. Wentylatory znane już nam dobrze z innych iOS-ów Deepcoola, sto dwudziestomilimetrowe jednostki z podświetleniem R G B. Z każdego wypadzony jest przewód R G B i o niestandardowej wtyczce i przewód czteropinowy P W M. R G B łączymy szeregowo, do wentylatorów mamy, a raczej powinniśmy mieć splitter, bo no, to tego też w komplecie u mnie nie było. Ale wracając do wentylatorów, pracują w zakresie od pięciuset do tysiąca ośmiuset obrotów i generują przepływ powietrza nieco ponad sześćdziesiąt dziewięć C F M-ów. Ich ciśnienie statyczne to dwa przecinek czterdzieści dwa milimetra H dwa O, a głośność poniżej trzydziestu decybeli.
Głośność według producenta. Kilka słów, bo Wam miałem powiedzieć, właśnie sobie przypomniałem o zaworze bezpieczeństwa. To jest taki zaworek w części I O, z której wychodzą króćce z przewodami. Ten zawór ma na celu zapobieganie niekontrolowanym wyciekom. Zapytacie, jak to działa. W środku tutaj jest umiejscowiona koło tego zaworu taka specjalna, nazwałbym to membraną. Ona jest ze specjalnego materiału, który jest podatny na ciśnienie. Jeżeli ciśnienie w układzie spowodowane wysoką temperaturą, bo jak wiadomo, im wyższa temperatura cieczy, tym też wyższe ciśnienie się wytwarza wokół niej. Im to ciśnienie będzie wyższe i przekroczy ciśnienie atmosferyczne, czyli ciśnienie otoczenia, to ten zawór zadziała. Ta membranka się ściśnie pod wpływem ciśnienia i otworzy nam zawór. Nie, nie wyleci z niego ciecz, przez niego będzie miało ujście tylko i wyłącznie powietrze, czyli wyrówna nam ten zawór ciśnienie wewnątrz układu z ciśnieniem atmosferycznym, żeby było mniej więcej porównywalne. Bo jak jest za duże ciśnienie w układzie, to zaczynają strzelać łączenia. Zaczynają strzelać węże, zaczynają strzelać tutaj najbardziej podatne na uszkodzenia plastikowe króćce w miejscu, w którym się łączą notabene z plastikową z tworzywa obudową blokopompy. Bach. I wtedy często dochodzi do wycieków. Po prostu puszcza najsłabsze ogniwo w danym I O S ie. Tak. Natomiast tutaj ten zawór ma temu zapobiec. Nie zapobiegnie nam zalaniu komputera przez przedziurawienie węża, bo wtedy płyn nam się wyleje wężem na nasze podzespoły i tak będzie z tego lipa, ale jest to wiele bezpieczniejsze rozwiązanie właśnie dzięki temu, że nam ciśnienie, mamy pewność, że ciśnienie w układzie zamkniętym I O nie wzrośnie nam niebezpiecznie i nie rozsadzi nam po prostu tego układu. Praca na ustawieniach fabrycznych, test obciążeniowy, temperatura otoczenia dwadzieścia osiem przecinek jeden stopnia Celsjusza i temperatura procesora, już sobie patrzymy, cztery przecinek siedem na wszystkich rdzeniach, tak jak płyta go ustawiła fabrycznie. osiemdziesiąt dziewięć stopni, to nie jest nisko, ale jeszcze nie jest źle. Pytanie, jakby się zachowało to I O zamknięte w obudowie, gdzie ten przepływ powietrza byłby troszeczkę mniejszy niż na e, testbenchu otwartym. Automatyczny V-Core jeden dwieście czterdzieści aktualnie, jeden dwieście pięćdziesiąt sześć maksymalny. Obroty mm, pompy dwa tysiące trzysta maksymalny i wentylatorów prawie dwa tysiące obrotów na minutę maksymalnej, więc ta dwieście czterdzieści na ustawieniach stokowych jest w stanie schłodzić dziewięć tysięcy dziewięćset K F. Tylko pytanie, czy warto się tak męczyć, bo jak będzie jeszcze troszkę cieplej na zewnątrz, to te temperatury będą jeszcze wyższe. Znaczy, jak będzie wyższa temperatura otoczenia, to temperatury procesora będą jeszcze wyższe, czyli już będą wchodziły powyżej dziewięćdziesiątki, czyli już będzie sytuacja stawała się mało ciekawa.
pięć tysięcy megaherców, czyli podkręcona dziewięć tysięcy dziewięćset K F. Prawie trzecia minuta testu i go będę przerywać, bo procesor osiągnął sto dwa stopnie Celsjusza. Nie nastąpił throttling, bo mm, mam w BIOSie powłączone niektóre opcje do takiego mocniejszego podkręcenia. Napięcie jeden trzydzieści cztery w BIOSie ustawione. Podaje nam tutaj jeden trzysta trzydzieści sześć maksymalne. Wentylatory procesora, wentylatory radiatora kręcą się z prędkością dwa tysiące obrotów na minutę, a pompa z prędkością dwa tysiące trzysta maksymalną, e, obrotów na minutę. No i jak widzicie, jest dosyć wysoko, dosyć to łagodnie powiedziane, bardzo wysoko. Zatrzymuję, bo nie chcę męczyć swojego procka, ma jeszcze troszeczkę pożyć i posłużyć przy kolejnych testach. Jeszcze Wam nie pokazałem, przepraszam, ale już wyszedłem z testu, teraz sobie przypomniałem, że nie pokazywałem temperatury otoczenia, dwadzieścia siedem i pół stopnia Celsjusza. Rzecz, o której Wam już kiedyś mówiłem przy okazji innego chłodzenia tego producenta, te wentylatory, zresztą pokazywałem Wam to w zbliżeniu, mają takie wycięcia tutaj z boku. Nie wiem z jakiego powodu. W każdym razie większość powietrza ucieka tędy niż przez fin radiatora, gdzie powinna chłodzić. Zobaczcie, ile powietrza ucieka bokiem. Ono się tłoczy z prędkością około pięciu metrów na sekundę. To jest bardzo, bardzo dużo i sporo powietrza właśnie tymi szczelinami ucieka. A sprawdźmy sobie, ile nam przepływa przez sam wentylator, radiator. dwa przecinek, widać? Nie widać. dwa przecinek dwa i pół metra na sekundę. Czyli dwa razy mniej niż ucieka bokiem. Z prędkością, bo to jest prędkość, nie ilość powietrza. Dwa razy wolniej powietrze przepływa przez finy niż ucieka nam bokiem. E, pff, nie wiem, dlaczego jest ta zwężka, znaczy nie zwężka, tylko to nie wiem, dlaczego jest ta szczelina zrobiona w jednym i drugim wentylatorze z jednej i z drugiej strony, więc tak naprawdę bardzo dużo nam powietrza tędy ucieka. R G B. R G B no jest, moi drodzy, nie zaskoczy nam żadnych, żadnym efektem jakimś specjalnym. W każdym z wentylatorów na środku jest umieszczonych, zatopionych osiem diod R G B. Nie jest to A R G B, jest to R G B, więc tutaj o jakichś spektakularnych efektach nie można mówić. Jest podświetlana, tak jak Wam mówiłem, blokopompa naokoło ringie, rigiem i w środku jest logo Deepcoola też podświetlane na wybrany przez nas kolor. Dużo zależy oczywiście od oprogramowania producenta płyty głównej.
Od jego efektów i możliwości konfiguracji tego. Więc bawić się można do pewnego stopnia. Jak standardowe R G B, no tutaj za wiele wymagać nie można. Natomiast no, świecą, no świecą, no może to zadowoli tych mniej wybrednych. Te przejścia kolorów nie są złe, jest w miarę płynnie to R G B zrobione. Sterowanie tym R G B. Diod jest wystarczająco, żeby podświetlić całe rotory i łopatki naszych wentylatorów. Blokopompa też nie wygląda najgorzej podświetlona, może się podobać szczególnie w nocy, w ciemnym pomieszczeniu, w nocy. Może być to dosyć ciekawy efekt. No i zasadniczo chyba tyle, bo tutaj nie ma się nad czym rozwodzić za bardzo. Chciałem Wam ładnie ułożyć blokopompę w Waszą stronę, ale przewody, jak widzicie, są dosyć sztywne. Niezbyt na to pozwalają. Będę trzymać. Krótkie podsumowanie. Moi drodzy, większość z nas przy zdrowych zmysłach nie kupi dwieście czterdzieści do schłodzenia procesora dziewięć tysięcy dziewięćset K, K F, który chcemy podkręcać. Pół biedy jeszcze, jak ten procesor nie będzie podkręcany. Eee, ale jak go chcemy podkręcać, to raczej będziemy patrzyli na większe chłodnice i tak się powinno robić, co najmniej dwieście osiemdziesiąt milimetrów, co najmniej, najlepiej trzysta sześćdziesiąt milimetrów, albo w ogóle zbudować sobie customa. Zbudowanie porządnego customa kosztuje równie porządne pieniądze, więc większość z nas wybierze A I O trzysta sześćdziesiąt milimetrów i bardzo dobrze, bo rekomenduję takie A I O właśnie do serii dziewiątej i dziesiątej Intela, jeżeli, tym bardziej jeżeli chcemy ją podkręcić. To A I O z założenia nie jest przeznaczone do tak grzejących się, wykręconych procesorów, więc nie będę go ganił pod tym względem, że nie schłodził nam tego procka, chociaż z drugiej strony jestem troszeczkę zawiedziony, bo kilka chłodzeń powietrznych, które wcześniej testowałem z tym samym procesorem na tych samych ustawieniach, poradziło sobie ze schłodzeniem go po podkręceniu. Temperatury były powyżej dziewięćdziesięciu stopni, ale nie przekroczyły stu stopni, tak jak w tym przypadku. No cóż, tak to bywa. Zawsze stosuję na paście termoprzewodzącej Grizzly Kryonaut. Nigdy nie stosuję pasty producenta. To tak jeszcze gwoli e, ścisłości, jakbyście mieli pytania pod filmem, jakiej pasty używam. Zawsze jest Grizzly. E, nie, nie z tych podróbek, bo ostatnio jest dużo na rynku, więc też trzeba uważać. Więc jeżeli mamy procesor na przykład Ryzena pokroju trzy tysiące sześćset, bądź też słabszy, bądź też troszkę nawet mocniejszy, jak nie wiem, trzy tysiące siedemset X, ale go nie będziemy podkręcać. Bądź też mamy procesor Intela na poziomie i pięć dziesięć tysięcy sześćset albo czegoś podobnego ze starszej generacji. To to A I O się sprawdzi. Ma duży plus, że podczas braku obciążenia lub przy małym obciążeniu te wentylatory są praktycznie niesłyszalne, pracują na wolnych obrotach i nie generują żadnego hałasu.
Gorzej jest przy obciążeniu, jak widzieliście, czterdzieści osiem mniej więcej decybeli to już jest sporo. Jak na dwieście czterdzieści to jest bardzo dużo. Ale ten hałas głównie pochodzi z tego, że nie wiem dlaczego nadal DeepCool stosuje te wycięcia tutaj boczne w wentylatorach. Zresztą widzieliście, pokazywałem Wam, większość powietrza z dużą siłą ucieka bokiem przez te szczeliny, generując naprawdę duży hałas, tak jakbyśmy gwizdali w gwizdek mniej więcej, zamiast przepływać przez radiator. Nie wiem dlaczego to tak DeepCool robi, ale dopóki tak to będzie robił, to wyniki tego typu chłodzeń od Deepcoola nie będą zbyt rewelacyjne. Przynajmniej takie jest moje obiektywne zdanie, bo to nie pierwsze chłodzenie Deepcoola z tymi wentylatorami, które się właśnie wykłada i mam wrażenie, że jednym z czynników jest, są właśnie te wycięte wentyle z boku, wypuszczające powietrze bokiem, a nie pchające przez radiator. Ciężko mi przyznać wyróżnienie temu chłodzeniu, chociaż ono kosztuje niecałe trzysta złotych. To jest w miarę rozsądny wybór budżetowego iOS-a, jeżeli już musimy kupić iOS-a w tych pieniądzach, ale tylko do tych procesorów, o których mówiłem przed chwilą. Na pewno nie do mocno wykręconych ośmio-dziesięciordzeniowców, zarówno od Intela, jak też od A M D. Więc jeżeli ktoś woli iOS-a zamiast chłodzenia powietrznego, bo coś tam, no to w tych pieniądzach trzysta złotych to będzie niezły wybór. E, musicie sami sobie odpowiedzieć na to pytanie, co jest dla Was ważniejsze? Kultura pracy, wygląd, R G B, chłodzenie, temperatury, po prostu żeby mieć A I O, czy żeby mieć A I O z jakiegoś innego powodu i sami podjąć decyzję. W x-komie nie ma tego chłodzenia na stanie sprzedaży, więc zalinkuję Wam pod filmem kilka całkiem niezłych innych chłodzeń, innych iOS-ów, tak dla porównania. Moi drodzy, ode mnie to tyle z tego testu recenzji prezentacji Deepcoola gammaxx L dwieście czterdzieści w wersji drugiej. Troszeczkę poprawione, nie powiedziałem o co poprawione, to w tym momencie powiem. Troszeczkę uległa przeprojektowaniu pompa i z tego co pamiętam w wersji pierwszej chyba nie było tego zaworu bezpieczeństwa, ale tutaj nie dam sobie głowy obciąć, a na stronie producenta nie znalazłem tej informacji. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam Was, Video Blog Tech.